Dobry wieczór Państwu, witam na konferencji prasowej po meczu Górnik Łęczna, Bruk-Bet Termalica Nieciecza 0-2. Gratulacje dla trenera gości Marcina Brosza za zwycięstwo i bardzo dobry mecz.
Dziękuję bardzo.
I poproszę o ocenę tego spotkania.
Dziękuję bardzo, przekażę zespołowi. Na pewno ogromnie się cieszymy, tak jak pan powiedział, bo wiemy, jak trudnym terenem jest przyjazd na boisko Górnika Łęczna i tym bardziej to cieszy, że no, zespół raczej nie jest gościnny dla przyjezdnych, więc nam się dzisiaj udało i doceniamy to bardzo. Ale tym bardziej to zwycięstwo jest dla nas ważne. Jak tak przed chwilą udzielałem wywiadów dla telewizji, myślę, że cieszę się bardzo, że Kuba Wróbel strzelił bramkę, bo tak jak ten chłopak pracował, chcę powiedzieć, że on niedaleko się rodził stadionu, więc dla niego to jest podwójna, może potrójna bramka. Jeszcze miesiąc temu walczył o to, żeby być w kadrze, nie poddawał się. Dzisiaj wychodzi w pierwszym składzie i jest kluczowym zawodnikiem i to jest takie dla wszystkich moich młodych piłkarzy szczególnie pokaz, jak powinien podchodzić do swoich obowiązków każdy piłkarz, każdy. I podkreślam to, że ciężką pracą tylko Kuba sobie zapracował, że dostał szansę, a jest przygotowany na to, żeby wykorzystywać. I tak jak o Kubie mogę powiedzieć też o moich pozostałych chłopakach, bo ten zespół diametralnie się nie zmienił od ostatniego naszego spotkania, jak tutaj graliśmy. Natomiast to, co Pan podkreśla, to, co tutaj słyszę i to zawsze nas bardzo cieszy, jak osoby, z którymi gramy, też doceniają to, że nie tylko wynik, ale i również jak ten mecz wyglądał, że to jest inny klub i to bardzo cieszy i to jest droga, którą sobie wytyczyliśmy, mozolnie nią podążamy. No jak jeszcze mamy punkty, to tym bardziej nas to raduje wszystkich w klubie. Dziękuję bardzo.
Druga część konferencji po meczu Górnik Łęczna, Bruk-Bet Termalica Nieciecza 0-2. Tym razem z nami trener Górnika Paweł Stanio. Trenerze, proszę o opinię po dzisiejszym spotkaniu.
Dobry wieczór. Myślę, że opinie będą czyste, klarowne. Dzisiaj wygrał lepszy zespół. Termalica się prezentowała bardzo dobrze. Troszeczkę mi żal tego, że na pewno potrafimy więcej, jak sme pokazali, a Napędzaliśmy na początku meczu Termalikę takimi łatwymi stratami, a to na tym poziomie nie może mieć miejsca. Zmieniliśmy troszkę ustawienie, chcieliśmy korygować niektóre rzeczy. Myślę, że troszkę to pomogło na końcu pierwszej połowy. Natomiast druga połowa została pod dyktando Termaliki, także tak jak powiedziałem na początku, wygrał zespół lepszy. No i myślę, że tym <laughs> trzeba zakończyć, lebo nie jest to obraz naszej drużyny i musimy szukać rozwiązania i rzecz, która miała wpływ na coś takiego, także trzeba patrzeć do przodu. Czeka nas teraz dobry rywal. Trzeba się pokazać z dobrej strony i wszystko zrobić po to, aby ten kolejny mecz był lepszy w naszym wykonaniu jak ten.